Topiarki do wosku dzielimy na słoneczne, zasilane gazem i energią elektryczną. Urządzenia te przeznaczone są do odzyskiwania wosku z ramek pszczelich lub samego suszu metodą parową. Topiarka do wosku z palnikiem gazowym składa się ze zbiornika zewnętrznego, w którym znajduje się woda, oraz z kosza mieszczącego ramki lub susz. Wyposażeniem dodatkowym jest taboret gazowy, dzięki któremu podgrzewając zbiornik z wodą uzyskujemy parę wodną. Topiarki są zrobione z wysokogatunkowej stali nierdzewnej. W zależności od rodzaju ramek urządzenie może pomieścić od dziewięciu do dwudziestu ramek. Na szczególną uwagę wśród topiarek zasługuje topiarka stołowa. Produkt wykonany jest na bazie stołu do odsklepiania, do którego dołączono wysokowydajną wytwornicę pary. Do wytwornicy doprowadzana jest woda, którą grzałki zamieniają w parę, a ta specjalnym systemem dysz transportowana jest do wnętrza stołu.